Witam Państwa. Naszym dzisiejszym gościem jest Jerzy Poznański, prezes Białostockiego Okręgu Polskiego Związku Motorowego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Dziękuję, że możemy się tutaj dzisiaj spotkać, że zechciał przyjąć pan nasze zaproszenie. Oprócz tego, że jest pan prezesem, że pełni pan funkcję prezesa Białostockiego Okręgu tego stowarzyszenia, jest pan także kierowcą rajdowym i to nie byle jakim kierowcą rajdowym, bo dowiedziałem się, że aż dwukrotnie sięgnął pan, pan po tytuł mistrza Polski, co warto podkreślić jako jeden z pierwszych osób, jedna z pierwszych osób, jeden z pierwszych kierowców z tego regionu w ogóle sięgnął po taki tytuł. To są wszystko bardzo duże osiągnięcia.
Tak, to były miłe chwile, przyjemne chwile, ciężkie chwile, dlatego że dwa tytuły Mistrza Polski zdobyłem w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim i osiemdziesiątym trzecim. Były problemy z dostępnością do samochodów, części, paliwa. Jeden wielki problem, ale sobie poradziłem z tym i nie ukrywam, że jestem dumny z tego, że jako członek Automobilklubu Podlaskiego z Białegostoku pierwszy raz zdobyłem właśnie dwa tytuły Mistrza Polski. Tak naprawdę no, od, od wojny, prawda, od, od zakończenia wojny. Wcześniej nie pamiętam.
Mhm. Panie prezesie, generalnie jak to się stało, że zdecydował się pan swoje życie związać z motoryzacją? Pamięta pan?
Tak, pamiętam. To były bardzo piękne chwile, kiedy ja w tej chwili robię, jestem na, w momencie składu tak zwanej książki, którą Państwu za chwilę mhm. pokażę. Nie w te, to ona jest o innym temat, o innej tematyce, ale, ale, ale format będzie taki sam. Już mając równo dwa latka, oglądałem i dotykałem i jeździłem Warszawą M dwadzieścia, którą moi rodzice posiadali. To był rok, dokładnie rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Bardzo wiele lat temu. A moje takie już bardzo mocne zainteresowanie motoryzacją polegało na tym, że moja mama prowadziła samochód, tato nie, mama. I mama bardzo często startowała w takich rajdach turystycznych organizowanych przez nasze kluby tutaj z Białegostoku. Wtedy to był Automobil Klub Podlaski. Zresztą do dzisiaj jest to prężna jednostka bardzo.
E, I widziałem zaangażowanie mamy w tych rajdzikach. To były takie turystyczne, to była zabawa. Ale dla mnie to było tak wielkie przeżycie, że ja do dzisiaj wiele prób sportowych, wiele y, y, sytuacji związanych z rajdem pamiętam bardzo, bardzo dokładnie. I to tak można rzec, że te rajdy wypłynęły z mlekiem matki.
Wracając do tych rajdów, no, kontynuując temat tych rajdów i bazując na tym, że pan mówi, że pan dobrze to pamięta, jaki to było auto? Pamięta pan to pierwsze auto, które pozwoliło panu wystartować w rajdach?
Dla mnie osobiście, w tych takich rajdach, w których ja już startowałem jako kierowca, pamiętam oczywiście, każdy z nas zaczynał małym Fiatkiem sto dwadzieścia sześć P. Te Fiatki były ciężkie w prowadzeniu bardzo. One, jeśli się przekraczało pewną graniczną szybkość, to one nie miały ani hamulców, ani przyspieszenia, nic. Należało po prostu tylko trafić w drogę, jak ja to określam. Jakoś udawało mi się to robić i, e, i też bardzo, bardzo mile wspominam tamten okres. Tamten okres nauczył mnie bardzo mm, takiego już sportowego podejścia do samochodu. Czyli należy bardzo dużo czasu poświęcić na trening, poświęcić na przygotowanie samochodu, a wtedy już sam rajd to już taka w zasadzie chwilka była w tym wszystkim.
Odrobinę wyprzedził pan moje kolejne pytanie, bo chciałem zapytać, jakie predyspozycje musi mieć kierowca? Jak to jest, co trzeba zrobić, żeby być dobrym kierowcą?
O rany, zadał pan pytanie, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć, ale wydaje mi się, to jest moje prywatne zdanie zupełnie, należy się trochę bać. Dlatego, że kierowca musi zdawać sobie sprawę z konsekwencji popełnienia błędów, a, a ci kierowcy, którzy się nie boją, to bardzo szybko źle kończą i kończą swoje kariery i no, przestaje to być zabawne. A kierowca, który się troszeczkę zdaje sobie sprawę z konsekwencji wypadków czy popełnienia błędu, doprowadza jazdę samochodem do perfekcji, ale powoli, powoli, systematycznie.
O bezpieczeństwie jeszcze sobie dzisiaj powiemy. Pan w tej chwili pełni właśnie funkcję prezesa Białostockiego Okręgu Polskiego Związku Motorowego, P Z M mówiąc w skrócie, jako stowarzyszenie ma z pewnością bogatą historię.
Tak.
Jak to się stało, że ten związek pojawił się tutaj w Białymstoku? Jak długo już istnieje?
To jest historia bardzo bogata. Nie da się tego opowiedzieć w dwóch zdaniach. To należałoby tutaj mhm. rozwinąć bardzo mocno. Natomiast w bardzo wielkim skrócie mogę powiedzieć, że Polski Związek Motorowy powstał w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym z połączenia dwóch jednostek, czyli z Automobilklubu Polski i z Polskiego Związku Motocyklowego.
Mhm.
Także proszę zauważyć, że za chwilkę, czyli w przyszłym roku, już będziemy mieli, obchodzili siedemdziesiątą piątą rocznicę powstania Polskiego Związku Motorowego.
Piękny jubileusz.
Tak, jest to jeden z najstarszych związków, które do dzisiaj istnieją.
Mhm.
A, a jeżeli w tej chwili czym się zajmuje Polski Związek Motorowy? Ilu zrzeszacie członków może najpierw?
W skali kraju, tak? W skali kraju, w skali kraju jest około czterystu czterdziestu klubów, tak jak wspomniany już Automobil Klub Podlaski, Automobil Klub Suwalski, takie, które są zrzeszone w Polskim Związku Motorowym.
Mhm. No, w skali kraju najpierw. Mhm.
Jest około trzydziestu dwóch tysięcy członków. Jest to potężna organizacja, bardzo potężna. Na naszym terenie, tu województwa podlaskiego, na dzień, ja muszę się posługiwać datą trzydziesty pierwszy grudzień poprzedniego roku, dlatego że nas to obliguje do oficjalnego stwierdzenia, ile jest klubów. Mamy w tej chwili w naszym zarządzie okręgu Polskiego Związku Motorowego z zrzeszonych jest dwanaście klubów i około czterystu pięćdziesięciu członków. Naszym tutaj u nas w województwie podlaskim.
Czym zajmuje się Polski Związek Motorowy? Jaka jest misja tego stowarzyszenia?
Misja stowarzyszenia w zasadzie nie ulega zmianom od bardzo wielu lat. Jest to krzewienie w ogólnym tego słowa znaczeniu, krzewienie kultury motoryzacji, bezpieczeństwa ruchu drogowego, karawaningu. Jest to przekładane na życie w sensie takim, że organizowane są turnieje od najmłodszych klas, wiekowo patrząc, prawda? Od najmłodszych klas dzieci w wieku dziesięć dwanaście lat startują w turniejach bezpieczeństwa ruchu drogowego, którego finałami są tutaj, finały są organizowane w naszym zarządzie okręgu, czyli my organizujemy w różnych, w różnych miejscach.
Wspomniał pan o karawaningu. Czym jest karawaning?
Karawaning w naszym podlaskim województwie powinna być to bardzo przyjemna, sympatyczna forma, i taka jest zresztą, spędzania wolnego czasu.
Mhm.
Polski Związek Motorowy organizuje tak zwane zjazdy. Na takie zjazdy przyjeżdża czasami ponad sto takich samochodów specjalnie wyposażonych jako kempinobusy tak zwane, prawda? Lub samochody z przyczepami. Jest to bardzo miłe towarzystwo, sympatyczne i bardzo mile ze sobą spędzają czas.
To jest popularna forma e, spędzania wolnego czasu. Tutaj jak, jak wielu członków jest na, na Podlasiu tego karawaningu?
E, Powiem w ten sposób, nie wiem, e, dlatego że są to oddzielne kluby, które tym się zajmują. Natomiast wiem, że na naszym terenie jeszcze nie jest to bardzo popularne. Szczególnie na południu Polski jest to zdecydowanie bardziej popularna forma spędzania czasu niż u nas tutaj na Podlasiu. A szkoda, mamy tak piękne tereny. Przecież y, Suwalszczyzna, okolice Augustowa czy też Białowieży są to przepiękne tereny, już nie mówiąc o na południu Polski w okolicach, załóżmy, no, Drohiczyna czy Siemiatycz, prawda?
Myślę, że ta forma turystyki będzie z dnia na dzień i nabierała na, na sile i stawała się coraz bardziej popularna, bo też te, te auta, kampery, to wszystko jest, jest bardziej dostępne niż, niż kilka lat wstecz, prawda?
Y, tak, zdecydowanie. One już nie są tak bardzo drogie, jak były kiedyś. Są zdecydowanie bardziej dostępne i przede wszystkim poprzez taką, ja to określę, miłość do takiej formy spędzania czasu, ci, ci wczasowicze tak zarażają swoich najbliższych, najbliższe otoczenie, że to się po prostu rozrasta cały czas.
Mhm.
Jest to bardzo miłe.
Jako stowarzyszenie Polski Związek Motorowy również prowadzi tutaj, niejako troszeczkę już Pan zaczął o tym mówić, funkcję edukacyjną i tak czynnie propagujecie bezpieczeństwo w ruchu drogowym. O jednej z takich inicjatyw właśnie zaczął Pan mówić. Przed nami finały turniejów w bezpieczeństwie ruchu drogowym. Co to za idea? Dla kogo jest to adresowane?
Tak, Polski Związek Motorowy, u nas tutaj zarząd okręgu, jest zobligowany do tego, żeby zorganizować tak zwane finały wojewódzkie. Finały wojewódzkie dla trzech kategorii młodzieży. To jest dla dzieci lat dziesięć dwanaście, tak zwana grupa pierwsza, dla dzieci starszych i dla uczniów szkół ponadpodstawowych jest to turniej motoryzacyjny. Ideą jest podniesienie bezpieczeństwa ruchu drogowego i zaszczepienie takiej, takiej kultury bycia na jezdni. To jest moje takie prywatne mhm, zdanie już. Dzieci, po prostu dzieci, bo młodzież to już jak, jak się nauczy, tak już będzie umiała. I jest mi miło przy, przekazać panu i państwu informację, że do takich turniejów, które są organizowane na szczeblu krajowym, to w skali kraju startuje ponad sto tysięcy dzieci. To jest potęga. To jest bardzo, bardzo dużo dzieci. Te dzieci, każde z tych dzieci bardzo mocno się przygotowują. One przeżywają wręcz te turnieje, przygotowania, jazdę na rowerze, jazdę na torze przeszkód, jazdę w miasteczku ruchu drogowego, czy też rozwiązywanie no, quizów, czy też takich pytań z nauki jazdy, prawda? Te dzieci bardzo to przeżywają. Jest to, ja bardzo często już od ośmiu lat organizuję takie turnieje i widzę, jakie to jest bardzo ważne wśród tej, no, mogę powiedzieć, młodzieży.
Mhm. Tu na, tu na naszym terenie, na naszym, w naszym rejonie. Jakie placówki biorą udział w tym, w tym turnieju w tym roku?
U nas się ostatnio wykształciły dwie szkoły, takie, które są zainteresowane i bardzo mile się z nimi współpracuje. To przede wszystkim jest to szkoła numer czterdzieści trzy imienia Simony Kossak w Białymstoku, podstawowa szkoła, gdzie jest bardzo ładne miasteczko ruchu, a także szkoła numer dwanaście imienia Glogera.
Mhm.
Jest bardzo piękna wręcz szkoła, bardzo ładna. Bardzo dużo uczniów uczęszcza do tej szkoły, około tysiąc dwieście uczniów. To jest naprawdę olbrzymie, olbrzymia sprawa. A dodatkowo jest tam nowe miasteczko ruchu.
Mhm.
Przepięknie to wygląda i dlatego, że to miasteczko ruchu tak mi, jeśli użyję tego sformułowania, wpadło mi w oko, to w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zorganizowaliśmy tam finał krajowy dla uczniów szkół grupy pierwszej. Jest to bardzo sympatyczne, bardzo mile. Te wszystkie dzieci, wszystkie przesadzam, ale większość dzieci nawet dzwoniła do nas z podziękowaniem za dobrą organizację tego turnieju.
Jeżeli chodzi o sam turniej, jak, jak, jak on będzie wyglądał? To będzie część i teoretyczna, i praktyczna, prawda?
Tak, turniej dzieli się na dwie części. Teoretyczną, gdzie rozwiązywane są tak zwane testy.
Mhm.
Druga część to jest pomoc przed, pierwsza pomoc przedmedyczna.
Jeżeli jeszcze wrócę do tego pierwsze, do tej pierwszej części, jaka tam wiedza będzie sprawdzana, te testy?
Totalnie podstawowa na poziomie takim, jak się zdobywa kartę rowerową.
Hmm.
Także to, to nie są przypadkowe, to nie są przypadkowe pytania, tylko te pytania pomagają potem w uzyskaniu karty rowerowej.
A jeżeli chodzi o praktykę?
Do rowerowego toru przeszkód, bo taka jest oficjalna nomenklatura, można zaliczyć na przykład rynnę, można zaliczyć tarkę, czyli to jest taka gruba deska, jak kiedyś takie były do mycia panie używały. I na przykład tor przeszkód, prawda, między słupkami.
Mhm.
Proszę mi wierzyć, że to wcale nie jest takie proste to przejechać. Naprawdę należy dosyć dużo czasu poświęcić na treningu, żeby prawidłowo to przejechać.
A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, będzie sprawdzana także wiedza z zakresu udzielania pierwszej pomocy?
Tak, jest to pierwsza pomoc przedmedyczna. To jest taka konkurencja.
Mhm.
I ja byłem świadkiem, co prawda nie wolno mi być, że tak powiem, podczas samego turnieju już, no to mogłoby zakłócić konkurencję, ale podglądałem trochę, jak się to odbywa, to muszę powiedzieć, że jest to bardzo profesjonalne podejście. Tam jest używany także fantom, gdzie resuscytację można robić, prawda? Są bandaże, rękawiczki, no tysiące różnych rzeczy. I te dzieci należ-, no, zastają jakiś stan, prawda? Jest pozorant, który leży z uszkodzoną teoretycznie ręką i należy Umieć się zachować. I jak się takie odruchy w dzieciach wyrobi, to potem my wiemy, że bezpiecznie się żyje. Mieliśmy taki przykład niedawno w telewizji, że dziesięcioletnie dziecko zadzwoniło do, pod numer sto dwanaście i powiedziało, że mamusia leży w domu i należy jej pomóc, bo ona nie wie, co robić, prawda? Ale dziesięcioletnie dziecko uratowało mamę.
Mhm.
I dla takich właśnie chwil, dla takiego jednego telefonu, ta cała nasza praca, uważam, że ma wielki, wielki sens i, i potrzebę ogólnie rzecz biorąc.
A rozwijając jeszcze tą część praktyczną, dowiedziałem się, że będzie coś takiego jak jazda sprawnościowa samochodem z tak zwanym talerzem Stewarta. Na czym to polega?
Tak, taka konkurencja jest rozgrywana w młodzieżowym turnieju motoryzacyjnym. To jest dla uczniów szkół ponadpodstawowych. Polega to na tym, że na masce samochodu jest zamocowany specjalny tak zwany talerz Stewarta. Można to sobie wyobrazić jaką po prostu miskę.
Mhm.
I w środku jest piłeczka, w zależności od zawodów, może być to ping-pongowa, może być to tenisa, prawda? I należy tak jechać samochodem podczas slalomu, oczywiście tam jest także cofanie do tyłu, do przodu, slalom, żeby ta piłeczka nie wypadła z tej miski. Jak wypadnie, należy zatrzymać auto, podnieść piłeczkę, włożyć, a to już jest strata czasu. Proszę mi wierzyć, to wcale nie jest takie proste, a, a uczy bardzo płynnej jazdy, spokojnej, płynnej jazdy. Jest to bardzo, bardzo, yy, że tak powiem, potrzebna konkurencja.
Mhm. Turniej oprócz tego wiadomego plusa w postaci tego aspektu edukacyjnego, to jest rywalizacja. Muszę zapytać, jak zostaną nagrodzeni najlepsi?
E, Tutaj muszę pochwalić naszych współorganizatorów, którzy pomagają nam i organizacyjnie, i finansowo. Na przykład turniej, który będzie rozgrywany już za miesiąc w, na terenie WORD-u w Suwałkach, czyli Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, jest także w dużej mierze finansowany przez WORD Suwałki. Inne turnieje są także finansowane przez WORD w Łomży i WORD w Białymstoku. A także, nie ukrywam, bardzo duże wsparcie mamy od pana marszałka województwa podlaskiego, pana Kosickiego obecnie.
Czyli to będzie nagroda pieniężna.
Staramy się nie, natomiast, natomiast, natomiast ogólnie rzecz biorąc, to nie są tanie nagrody. One oscylują w granicach trzystu do czterystu złotych W zależności w jakiej, w jakiej fazie tej konkurencji i w, jakiej, w jakim turnieju. W motoryzacyjnym wiadomo, że będą troszeczkę droższe, bo są tam no, starsza, starsza młodzież, która mm, potrzebuje już bardziej zaawansowaną, że tak powiem, zabawę.
Na zakończenie naszej rozmowy y, chciałbym y, jeszcze zapytać, to Polski Związek Motorowy ma bardzo wiele do zaoferowania, co mam nadzieję udało się nam troszkę udowodnić podczas naszej dzisiejszej rozmowy. I oglądają nas może w tym momencie osoby i zastanawiają się, jak do Was dołączyć. Czy da się dołączyć do Polskiego Związku Motorowego, w jaki sposób stać się jego członkiem?
Do Polskiego Związku Motorowego w bardzo prosty sposób można przystąpić poprzez kluby, które są zrzeszone u nas w zarządzie okręgu. Przede wszystkim należy zadać sobie pytanie, e, czym ten przyszły członek klubu jest zainteresowany. Czy lubi motocykle, czy lubi samochody, czy lubi sport samochodowy, czy też stare motocykle, stare samochody. E, I do odpowiedniego klubu się zgłosić należy z tym. Dlatego, że tak jak wspomniałem, e, bardzo intensywnie pracuje Automobil Klub Podlaski. Osta- ostatnimi czasy bardzo mile i sympatycznie współpracuje nam się z Automobilklubem Suwałki. Jest bardzo duży klub u nas w Białymstoku, Moto Retro, który ma muzeum na ulicy Węglowej. To są stare samochody retro. Jest klub, który się nazywa Społe- Społeczne Stowarzyszenie Szkolenia Kierowców. Także można się zapisać do nich. Jest jeszcze parę klubów, które na przykład motocykle, młodzież w tej chwili, a mam na myśli nawet dzieci, wspaniale jeżdżą na motocyklach crossowych, które zawody i opiekuje się w zasadzie tymi dziećmi nasz klub Offroad Białystok. Bardzo serdecznie zapraszam, bo e, zale, zależy nam na większej liczbie uczestników, a muszę powiedzieć, że w tej chwili dosłownie tydzień temu odbyły się zawody rangi Mistrzostw Polski i nasze dzieci czołowe miejsce zajmują. Jest to bardzo, dla mnie jako prezesa, jest to bardzo miłe.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym dzisiejszym gościem był Jerzy Poznański, prezes Białostockiego Okręgu Polskiego Związku Motorowego. Dziękuję.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.